Dzień doberek, wjeżdża serek.
Dziś będziemy tworzyć nowy świat mm, o nazwie Pipciowice jeden zero. No bo to są oczywiście najlepsze. To jest, to jest oczywiście najlepsze, co, co, co może istnieć na świecie. Tak. Wy widzieliście, że ja prawie się zabiłem na początku odcinka. Chodź, chodź kuzyn, zobaczyć, co się stało.
Ja!
Ja chodź zobaczyć, co ja zrobiłem. Ja sobie tak idę, to się jeszcze nie zregeneruje, a ja prawie tu spadłem. <laughs> I gdyby dał jeszcze bardziej do przodu, to by to się już zarąbało. No to tworzymy. Jezus, co tam się dzieje? No ale...
Ja!
<laughs> To twoje jest dobre. Częściej będą takie odcinki, ale nie wiem, co się stało, ale teraz będę miał najmniejszy dom na świecie. Tak jak Pajon, no bo dziś oglądałem jego film. I mi się spodobał jego pomysł. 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 Mam pomysła. I mam... I to jest zarąbiste? Jego dom jest zarąbiście mały? Jego dom jest zarąbiście mały? Jest zarąbiście mały, a on w nim sobie mieszka. I teraz jest lepiej, bo przynajmniej nie będzie aż tak... Yy, co miałem tak głośno? Jezus! Naruto! Nie wiem nawet, co to jest. Więc nie...
Nie wiesz, co to jest Naruto?
Czy co?
Anime!
O nie! Ja tego nie cierpię! Naruto, tak myślałem, że on jest za niby, ale on jest taki rąbany, że...
Anime.
Ty to lubisz?
Nie, nie lubię anime.
Na szczęście. To jest taki typ. Pokaż, poczekajcie, pokażę wam, co on robi.
Z, z Dragon Balla.
No. Serio, widzowie? Co to jest? Jest. My to o takich, kurde. Jak ktoś lubi, piszcie w komentarzach, czy my na kucaku. Oj, przyszła siostra ja.
Ja!
Siostra ja przyszła.
Ja!
Jezus, co ty odwalasz? Jezus, co ty odwalasz? Ja tu tworzę nowy świat.
Mam dwa złote!
Jezus.
Mam parę tysięcy.
Nie chwal się.
To odwalasz. Jezus, kuzyn jest. Kuzyn ja. Czekamy na twoje ja.
Ja! Ja, papa!
Japa!
Zamknij
Nie, nie mówimy. Bo tak brzydko.
Zamknij drzwi, bo głośno tu jest!
Jezus, nie przed... Nie przed ryjem.
Jestem chory psychicznie!
Nie.
Nie!
Tak. O! Jezu, udało mi się! Jestem mistrzem! Kopalni kilofów. No! Kreatyw.
Jebnij kociu!
Zyp, zyp, zyp. Widzieliście, że nic nie robiłem. Więc macie dowód, że nic nie robi...
Karteczki, kropeczki.
Aha. Byłem na kucaku. Nie, tak, tak, tak.
Czang, człang!
Ja tu... Nie mam patyczków!
Okej. Co?
Nie mam patyczków.
Okej, pakujemy się do plecaka.
Pegback! Pegback! I'm pegback!
Pig bed,
Na nieszczęście dziś miałem dwa angielskie. Pod rząd. Twój największy koszmar, siostra. Dwa, dwa angielskie pod rząd. Ja tak miałem, bo niestety dziś miałem zastępstwo.
To B może wezmę.
Michalna!
Wezmę też cztery.
Siostra! Wiesz, gdzie ja prawie spadłem? Tam! Tam prawie spadłem.
Tam. Au. Ale jest tam woda, więc spoko.
Bo odrodziłem się na tym drzewie, które tu było, ale zniknęło. Nie pokażę ci, bo nie patrzyli.
A co tu pałeczki robią?
Ja już twoje.
E, już prawie.
Pip. Kurde, chodź tu.
E, tylko nie wiem gdzie...
No i tak to się robi. No nie tak jak inni. Świnia! Świnia najlepiej.
E, muszę się spakować na rysunek.
Jezus!
Polecam. E, Zalubowski. Polecam. Reklamuję.
Jezus, kogo reklamujesz?
Zalubowski.
Zam- zamordowałem twoją mamę, wiesz?
Szkoła rysunku. Bardzo polecam. E, starą.
Wiesz? Jaki słodki głosik!
Torebki.
A teraz słuchaj. Jak tylko go dogonię.
Yeah!
<laughs>
Yeah, yeah. Dobra, mam. Spakowane jestem.
I widzicie inne. Pogłosiłem tylko. Jezus, jak głośno.
Próbujesz udawać świnię.
Jezus, alpaka! Zamordujecie. Wiesz, nawet nie zdążyła mnie popluć, ta plujka mała. Zwierząt tyle, a ja się bazigam z tymi zwierzętami. Nie wiem nawet, co ja mówię. A ty co to odwalasz?
E, bye bye.
Siostra. Co? Myślałem, że ona załadowała pistolet. Ale a to by było... Ja wiem, że ty masz pistolet. Jezus. Przestań z tymi lepami. Nie cierpię cię.
Ja, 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 ja.
Czy tu też nie będzie kamie...
Gdzie jest moja bluzia? Gdzie jest moja bluzia?
Aha, bo ona jedzie na rysunek.
Bluzia.
Tu leży gwiazda, tu leży.
O, mama przyszła na odcinek.
Przywitaj się.
Ale zarąbiście, mama ja.
Co dzisiaj robimy?
Ja!
No, wit- ku,
Ja, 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 ja.
Michasiu, nie wiem, bo ja ci to dałam.
kuzyn ja nam zaprezentował nasze ja, czyli?
Ja!
No brawo ty.
Masz.
Aha. Siódma minuta, a my kurde tak się baźgamy, że... Mm, e, mm, to jest trudne wyjście, bym wam powiedział. Nie bardzo łatwe, wiecie? Łaka, łaka.
Dobra, Michasiu, te buty pozbieraj.
E. W powietrzu we- wszedłem do tego, ale ze mnie
Co to jest?
A to zawartość mojego plecaka.
mistrz.
Ej, weź, że to pozbieraj, jakieś plastry, jakieś, co to to jest? Do kosza to
Co?
Jezus, mama się
szybko.
Tu?
wkurza.
To jakaś cebula!
Już miałem, ja już miałem zrobić cięcie, a tu...
No właśnie, jak śmierdzi.
Ja nic nie czuję.
E, dlatego, bo ty coś mówisz.
Nie, nie.
No właśnie, gdzie to do plecaka wrzucasz tą cebulę?
O.
Pogrzało cię, masz tu tym, pozbieraj, powycieraj i ubieraj buty.
Pieczesz się, siostra, czy co? Bo mama coś mówiła, że cię pogrzało. Więc pieczesz się, czy nie? <laughs> No właśnie, kuzyn musi niestety... Kiedy musisz jechać na tańcu, tańcu? Kiedy? Powiedz, powiedz kuzynku.
Muszę iść do domu za czterdzieści cztery minuty.
No to zarąbiście. A do końca odcinka to będzie <laughs> czterdzieści minut. Żartuję.
Buty ubierasz? A ten?
Oczywiście, że żartuję, bo czemu by nie, bo to będzie trwało. Jeszcze dwie minuty, a to... A to teraz trwa osiem minut, to będzie trwało dziesięć. Zarąbiście. Jezus. Da się... Czy da się podzielić mm, kuzynie czterdzieści pięć? Da się podzielić na dwa?
No to wyjdzie, panie Fipciu, dwadzieścia dwa i pół.
Jezus. Aha, czyli w jednym trzeba włożyć dwadzieścia trzy, a w drugim dwadzieścia dwa. Tak? Tak? Słucham.
No.
Słucham pana. Mhm, browara.
Ale jak to jest drewno, to możesz podzielić na pół płytki.
Serio? A no, no. Mhm.
Dobra, my jedziemy.
Aha, już słyszę to. Aha.
Ja!
O, ja się odezwał. Pod koniec, aha, jeszcze minut. Eee, to dziesięć sekund trwa. Na koniec. Głośne ja. Mhm.
Ja!
No i tak to się robi, elo, ty.